Dzisiaj się dziwisz, że mam skillsy, ja zamiast browara, tak jak Busy, wolałem nagrywki. Wy dalej chujowe zwrotki, tym samym prochem zastaw biksy. Dalej śmieszne trapy, nawet ALC przestało dings bić. W lancerku dalej masz problem, żeby w beat wbić. Ja ci zwrotkę naraz, ty jak w gierce masz 5 żyć. A rap jest prosty, tak jak na kodach GTA. A ty masz słabe loty, jak Robert Mateja. I piszą, i piszą, tych rymów sterty. Ja mam to we krwi, nie wygrałem fartem na loterii. Tego to raczej nie zdejmiesz z półki w galerii. A mój rap się nazywa Towarzysz Walefri.